To zadanie dzisiejszego dnia. To zadanie najbliższych tygodni i miesięcy. Nie stracić nic z tamtego szczęścia ludzi, którzy poczuli smak wolności. Nie stracić nic z tego smaku wolności, by przekazać ją kolejnym pokoleniom, którzy już urodzeni w wolnej Polsce będą wiedzieli, jak bardzo szczęśliwy człowiek, który może na co dzień powiedzieć: jestem Polakiem w mojej ojczyźnie.